Cześć, tu Marta. Słuchajcie, moje warzywa zaraz wyjdą z multidoniczek. Naprawdę czas już ostatnie posadzić na grządkach wzniesionych. Ja już dużo z nich posadziłam 2 tygodnie temu. Pięknie się rozrastają, dlatego wiem, że teraz muszę, tak trzymałam jako backup, bojąc się, że będą przymrozki, były w szklarni, ale dzisiaj czas naprawdę podosadzać jak najwięcej. Niech rosną, zaraz będziemy się tym wszystkim objadać. Zapraszam na ten odcinek. Może zanim wezmę się za sadzenie, to jeszcze szybciutko opowiem Wam o moich grządkach wzniesionych. Wideo o nich było już dość dawno, też Wam je oczywiście podlinkuję, ale tak szybko podsumuję, jak się miewają nasze grządki, jak tutaj uprawiam warzywa. W tym miejscu warzywa uprawiam od naprawdę bardzo dawna. Na początku tutaj mieliśmy takie bardzo podobne do tych grządki wzniesione z takich najtańszych desek z tartaku, oheblowanych tylko po jednej stronie. Ale deski wytrzymały chyba 4-5 lat, potem zaczęły już nam przegniwać, rozpadać się to wszystko i stwierdziliśmy, że tutaj to zmienimy. Kiedyś też nie było tych płyt na patio, był tutaj po prostu trawnik, było dużo bardziej mokro. 4 lata temu zrobiliśmy te grządki wzniesione też z drewnianych desek, wybraliśmy grubsze, ale z drewnem jest tak, słuchajcie, że ono też wytrzyma tylko parę lat. Także gdybym teraz na kolejne miała się decydować, zastanowiłabym się, czy nie chciałabym tych skrzyń na przykład mieć z kortenu. Na pewno wytrzymałoby to dużo, dużo dłużej. Natomiast drewno wygląda oczywiście pięknie i warzywa świetnie się tutaj udają. Jest to bardzo czysty sposób. W środku jest po prostu tylko i wyłącznie kompost. Fantastycznie na tym warzywa rosną. Moim ulubionym elementem od jakiegoś czasu tutaj są te płyty. Wcześniej tu mieliśmy trawnik i jak rano na przykład biegłam po zioła, to kończyło się tym, że z błotem wracałam po tarasie, błocone nogi. Dlatego tak lubię te płyty i jest po prostu przyjemnie. Można sobie tutaj na boso przybiec i nie ma tego całego błocka. W moich grządkach sporo jest roślin wieloletnich, chcianych i niechcianych. Z takich bardzo chcianych oczywiście szczypiorek. Nie dość, że jest to fantastyczna roślina, którą możemy sobie, no wiecie, czy na kanapki, czy do jajecznicy, czy do twarożku możemy sobie ucinać, ale jest też niesamowicie dekoracyjna. Kwitnie pięknymi, fioletowymi kwiatami, niedużymi, ale też fantastycznie nadają się do dań. Ja chyba najbardziej lubię posypywać sobie właśnie nimi twarożek albo jajecznicę. Pięknie wygląda, ale pięknie też wygląda tutaj. Oprócz szczypiorku mam też szczawik. On ma taki piękny rysunek na liściach. Możecie zobaczyć takie czerwone, ślicznie to wygląda. Z tego szczawiku robiłam kiedyś takie fantastyczne gnocchi. Chyba pokazywałam Wam, albo przepis był, albo chyba, wiem, na Instagramie był pokazany kiedyś przepis. Na grządce obok z takich roślin, które rosną tutaj rok po roku, jest czosnek niedźwiedzi. W niedzielnym wideo widzieliście na śniadanie, robiłam właśnie takie pesto z czosnku niedźwiedziego. To jeszcze był kupny, a tutaj już czekamy na własne zbiory. Myślę, że jeszcze tydzień i będzie można to wszystko ściąć.
Do tego mamy też rabarbar. W zeszłym roku pokazywałam Wam, jak go tutaj sadziłam i myślę, że około 2-3 tygodnie pierwsze pędy będzie już można zerwać i zrobić sobie przepyszne crumble z rabarbarem. A w grządce za mną wieloletnie zioła. Olbrzymi jest już lubczyk, naprawdę wielki. Myślę, że dzisiaj wykorzystam go, bo będę robić rosół taki kolagenowy i tego lubczyku sobie nazrywam bardzo dużo, będzie niesamowicie aromatyczny ten bulion. Też tutaj mam rabarbar, sporo posadzonych też roślin, bo w tej grządce rosną też róże. I tutaj jest też mnóstwo ziół, głównie oregano złote, takie klasyczne, szałwie, pietruszka i mnóstwo też roślin cebulowych. Posadziłam je jesienią, to nie są <laughs> wieloletnie cebule. Na razie zakwitły takie tulipany. Michał mówi, cóż to za piękny tulipan biało-czerwony, mój ulubiony. To ten akurat może nie jest najpiękniejszy, to jest jakaś taka mieszanka 100 dni. Ale słuchajcie, dosadziłam też tutaj szachownicę. I nikt mi nie powiedział, że szachownice wydzielają tak intensywny zapach. To jest taki zapach, jakbyście pojechali do Amsterdamu i poszli do takiej <laughs> najciemniejszej dzielnicy, tak intensywny, że jak się chodzi po ogrodzie, to ja cały czas się zastanawiam, kto się tak świetnie bawi za moją działką, a to moje szachownice mają taki zapach. Nie wiedziałam, że one tak intensywnie pachną. I to dajcie mi znać, bo szachownicę mam pierwszy raz w ogrodzie, czy ten zapach będzie się utrzymywał długo, czy on w końcu zniknie, bo ja chciałam tutaj zapach hiacyntów, <laughs> zupełnie coś innego nam się trafiło. Zapytacie jeszcze zapewne, a cóż to jest z tych niechcianych roślin, które tutaj rosną? Oczywiście mięta. W tym roku jakoś nie wzięłam się, bo czasami pieliłam ją <laughs> na taką głębokość i tak odrastała. I w tym roku stwierdziłam, że jak ona będzie odrastać, to ja te króciutkie takie pędy będę używać po prostu do wody i tyle. Nie będę się tym przejmować, więc pomiędzy sałatą zobaczycie bardzo dużo wychodzącej mięty na tej grządce. Już tam chyba zostanie na zawsze. Dlatego jak zawsze przy wideo o ziołach <laughs> przestrzegam Was przed miętą. Warto ją posadzić w osobnej donicy, niech sobie będzie z dala od Waszych grządek wzniesionych. Dość gadania, czas brać się do pracy. Słuchajcie, biorę moje sałaty, będę je posadawiać tutaj w ziemi. Jedno z najczęściej przychodzących od Was pytań jest, jak przygotowuję tutaj ziemię w tych moich grządkach wzniesionych. Na samo dno był nasypany nasz własny kompost, nie do końca rozłożony. Na górze co roku dosypujemy potem kompost kupny. I ja w tym roku jeszcze dosypałam tutaj ogromne ilości mączki bazaltowej. Mączka bazaltowa to jest fantastyczny, naturalny produkt, który ma w sobie ogromne ilości krzemionki. Nie tylko krzemionki, ma też inne składniki, ale krzemionka powoduje, że pędy naszych roślin są takie sztywne i twarde, a to powoduje, że są bardziej odporne na szkodniki. Dlatego wydaje mi się, że warto tę mączkę bazaltową dodawać do tych naszych upraw, w szczególności jeżeli chcecie, żeby to były uprawy ekologiczne. I ona poprawia strukturę gleby, wpłynie też na to, że wasze podłoże będzie dużo lepiej trzymało wilgoć, co jest też oczywiście bardzo istotne, w szczególności jeżeli mieszkacie w miejscach, w których nie tak często pada. Dodatkowo, jeżeli chcecie ekologicznie walczyć ze ślimakami, to można też takie ponoć bariery z tej mączki bazaltowej usypywać i ponoć ślimaki po niej chodzić nie chcą. Ja tego nie sprawdzałam, raczej sprawdzałam to z ziemią krzemkową, jakoś nie bardzo mi się to sprawdziło.
Bardzo też dobrym pomysłem w przypadku problemów szkodników i chorób jest to, żeby obsypywać nasze rośliny też tą mączką bazaltową. Tak samo można też tym zaprawiać nasiona. Jak widać, to jest niesamowicie taki produkt, który jest bardzo, ma szerokie zastosowanie, ale z Waszych wiadomości, które dostaję, bardzo często piszecie mi, że jesteście zachwyceni tym naturalnym produktem, także polecam każdemu spróbowanie w Waszych grządkach wzniesionych i dajcie mi koniecznie potem znać w komentarzach, jakie były efekty. Ja w tym roku użyłam mączkę bazaltową z Sumina. Ewelina w zeszłym roku mi ją bardzo polecała i mówiła mi, że ona obsypała nawet cały trawnik tą mączką. Mówi, do wszystkiego dawałam, oprócz roślin kwaśnolubnych. I o tym warto pamiętać, że mączka bazaltowa ma raczej takie pH, które jest zasadowe, także unikamy obsypywania roślin kwaśnolubnych, natomiast do wszystkich warzyw, do wszelkiego rodzaju drzewek owocowych czy krzewów owocowych spokojnie mączkę możecie używać. Moje warzywa posadziłam przed naszym wyjazdem do Rzymu, także one już tutaj są 2 tygodnie. Wyglądają przepięknie, chociaż było kilka takich chłodniejszych nocy, ale nie było przymrozków, także gdyby miały się jeszcze zdarzyć, no mamy jeszcze prawie 3 tygodnie do 15 maja, to w razie czego mam białą włókninę w pogotowiu i te warzywa, one się oczywiście wszystkie hartowały na zewnątrz już od ponad tygodnia, doznały chłodu, doznały wiatru. Natomiast gdyby było tak, że rzeczywiście przyjdą przymrozki, biała włóknina naciągnięta z góry powinna je spokojnie ochronić przed tymi niekorzystnymi warunkami, ale oczywiście trzymamy kciuki, żeby nic się już nie wydarzyło. Tutaj mam posadzony szczypiorek, tam są truskawki, tutaj mamy rzodkiewki, tutaj są cebulki, takie bardzo, bardzo ciupinkowe, bo to były z nasion siane pęczkowo. Zobaczymy, jak nam się potem rozrosną. Tutaj potem są buraczki żółte. Teraz mój plan jest taki, żeby w tej części tutaj posadzić sałaty, ale posadzić je gęsto, dlatego że chciałabym te sałaty nie zbierać ich na główki, tylko zbierać je na liście. Co oznacza, że kiedy te sałaty będą się rozrastały, dolne liście będziemy przychodzić i obrywać z różnych odmian. Ja bardzo lubię takie właśnie na talerzu pomieszać różne odmiany, ale to powoduje, że ponieważ nie zbieramy całych główek, to możemy je posadzić nieco gęściej. Także ja będę je sadzić mniej więcej co powiedzmy 10 centymetrów i tutaj chcę tak naprawdę powtykać sobie ten cały rządek, żeby był bardzo mocno kolorowy i bardzo mocno sałatowy. Z kolei w tej części pomiędzy buraczkami a moimi rzodkiewkami będę sadzić sałaty rzymskie. Tutaj będę sadzić je w większym rozstawie, dlatego że tutaj chciałabym raczej mieć całe główki. Mam tutaj sałaty rzymskie o czarnych liściach i sałaty rzymskie o liściach zielonych. Jedne z moich ulubionych sałat, bardzo lubię całe główki tak sobie posiekać do sałaty. Słuchajcie, nie mogę się doczekać tego momentu, kiedy już będziemy zjadać własny ogród. To jest naprawdę ogromna przyjemność. Uwielbiam po prostu tak wyjść, zerwać sobie parę tych liści do sałaty. Nie ma takiej sałaty w sklepie, nie uda się takiej po prostu kupić.
Słuchajcie, jeżeli widzieliście, jak sadziłam, to zwróciliście uwagę, że ja <laughs> nie mogę dosięgnąć do samego środka. Mówiłam Wam już to w wideo o grządkach wzniesionych, tym, które było już dawno, dawno temu, o tym, że kiedy projektujecie takie grządki, pamiętajcie o tym, żeby wygodnie sięgać i tylko na tę głębokość Wasza grządka była zrobiona. Ja tutaj oczywiście chciałam, żeby było szerzej i potem tańczę tak w takiej, wiecie, jakieś takie dziwne pozycje przybieram, żeby dosięgnąć. Także warto zawsze zobaczyć, jakie się ma ręce, jaki ma się zasięg i dokładnie dwa razy wygodny zasięg to będzie szerokość Waszej grządki, będzie Wam się bardzo wygodnie pracowało. Natomiast z wysokością, ponoć im jest się starszym, tym lepiej robić wyżej, bo im jesteśmy starsi, tym gorzej nam się schylać, także to też fajny pomysł na to, może jakaś ławeczka przy tym zrobiona, żeby można było wygodnie usiąść w trakcie pracy, w zależności od tego, jak jesteście sprawni i jak bardzo boli Was kręgosłup. Teraz oczywiście rośliny należy podlać. Ja mam tak ostre słońce, że będę to robić bardzo delikatnie, żeby nie polać po ich liściach, tylko będę oblewać wodą z małej konewki wokół każdej rośliny, bo tak sobie wymyśliłam, że będę to robić w trakcie pełnego słońca. Najlepiej byłoby sadzić, kiedy jest cień i rośliny mogą spokojnie przyjąć wodę. To z takich porad. Ja po prostu dzisiaj miałam akurat teraz czas. Będę jeszcze brać się za groszki, ale czekam, zamówiłam sobie takie malutkie obeliski, nie wiem jak to powiedzieć, kratki z wikliny, które chcę wsadzić tam, żeby groszki jadalne mi się tam pieły, także poczekam, aż przyjdą, mam nadzieję, że się pojawią w przyszłym tygodniu, ale groszki sobie teraz do ziemi wsadzę i po prostu tak mniej więcej zobaczę, jakiej wielkości jest ten obelisk, niech one się po nich pną i już rosną, bo mam te groszki naprawdę bardzo, ale to bardzo długie. Słuchajcie, tak wyglądają moje groszki, ja będę je posadawiać w ziemi. Słyszę, że już sąsiad zaczyna weekendową imprezę, także my też kończymy. Słuchajcie, ja sobie je wkopię, a pokażę Wam w następnym wideo, jak będą wyglądały. Jeżeli dzisiejsze wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorek o 9, w czwartek o 16, w niedzielę o 9, a w sobotę o 9 angielskie wideo. Do zobaczenia w następnym.